Mama! Co na obiad? Wtedy sobie przypominasz, że jesteś już duży i dorosły i nie ma mamy i musisz sam se zrobić żryć. Kukurukuku. Słuchajcie, krótko i na temat. Mam tu jakieś pomidory, jednego banana, pełno cytryn, to się nie nadaje. Jabłka też nie bardzo. Cukier trzcinowy to jak goście przyjdą, żeby się pochwalić. Oscypek, no nie jestem góralem. Dobra, słuchajcie, dwa ostatnie zabunkrowane kąski kurczaka. Ryż, sos z Biedry, który tak na marginesie jest obrzydliwy, ale zrobimy go pyszny. Patelnia specjalnie nieumyta. Woda. Smoke on the water. Tarirarara. Z pewnością umieracie z głodu, także w tym czasie dojadamy resztki. Kurwa. Tuste mi śleciało. Szybka recenzja kabanosów z Morlin o smaku chili. Bardzo dobre. Tu ten, tu ten, to z tym. Ryż, zaznaczam, jest w 100% wegański. Jedyne zwierzę, jakie może ucierpieć w kontakcie z nim, to ja. W ogóle ogarniacie motyw, że w słońcu jest 48 stopni. Z pomocą przychodzą babskie piwa, których normalnie mężczyzna nie spożywa. Nigdy tak tego nie umiałem otworzyć. Dobra, umiem. I fru hopla na całego, ryżyk na 15 minut. Słuchajcie, co zrobić z tym, żeby to było względnie zjadliwe? Sól, pieprz, ostra papryka. Ach, na bogatości. Kepucz. Uwaga. Co tu się odjebuje? Matko, jakie to piękne i wszystko wegańskie. Ej, kurde, wsit, ej, kurde, wsit. Ej, kurde, wsit. O! Wow!
No i jak to mówią Czesi, voilà. Z niedojedzonych resztek ostatniego obiadu, trochę ryżu i generalnie niedobrego sosu macie piękny, elegancki i generalnie prawie w 100% wegański obiad. Także no, nie dziękujcie, smacznego, zapraszam. Korzystajcie z receptury do woli, wpadajcie na streamy, zostawcie łapkę, suba na G2A, w Twittera, wszystko. O, ktoś głodny przyjdzie.